Ochotnicza Straż Pożarna w Kłodzku zorganizowała wydarzenie pod hasłem Strażacy na scenie, gasimy spory, rozpalamy nadzieję, które odbyło się w Kłodzkim Ośrodku Kultury. Na scenie gościnnie wystąpili orkiestra Dęta Skrzywinia oraz Mażoretki Werwa.
Jesteśmy takimi osobami, które nie czekają, tylko działają i z inicjatywy naczelnika OSP Kłodzko chcemy dbać o zabezpieczenie mieszkańców Kłodzka i miasta. W czasie powodzi wyszło, jak bardzo jesteśmy potrzebni, ile możemy zrobić. No i jak bardzo jeszcze nie jesteśmy przygotowani, szczególnie technicznie, czyli są chętne osoby, ręce do pracy, brakuje sprzętu. Sprzęt dla Ochotniczej Straży Pożarnej jest kosztowny, jest bardzo zaawansowany, więc dzisiaj koncert charytatywny i zbieramy na sprzęt dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Kłodzku. Głównie na drabinę. Potrzebujemy drabiny. W czasie powodzi korzystaliśmy z drabinki malarskiej. Nasi strażacy wchodzili, żeby ludzi ewakuować z zatopionych domów.
Wybraliśmy to miejsce, bo chcemy też współpracować z naszymi tutaj lokalnymi centrami i chcemy też promować nasze miasto. No i też potrzebowaliśmy sceny, więc no jakby pierwszą myślą było, gdzie znaleźć scenę, no oczywiście w Kłodzkim Ośrodku Kultury.
Koncertowi towarzyszyła także strażacka kawiarenka ulokowana przed budynkiem Kłodzkiego Ośrodka Kultury.
W naszym miasteczku pod namiotami mamy kawiarenkę, pokaz pierwszej pomocy i symulator pożaru, namiot z dymem i też jest ognisko, na którym można smażyć sobie kiełbaski.
W czasie imprezy istniała możliwość wsparcia Ochotniczej Straży Pożarnej w Kłodzku poprzez dobrowolne wpłaty do puszki, a dochód przeznaczony będzie na zakup sprzętu ratowniczego dla kłodzkiej jednostki.